Bastard.
Yo, Ivy, haha, na drillu.
Yo, yo, Ivy kurwa na drillu, kurwa, sprawdź to.
Sprawdź to, kurwa, synu.
Yo, lecimy.
Ciężko myśleć, kiedy pustka w moim sercu nie odpuszcza. Każdy moment może kiedyś być bolesny. W skutkach przez ocean płyniemy sami na małych drewnianych łódkach, a na wędce co kapusta, to wystarczy głowa pusta. Gdzieś daleko nowy świat, więc tak łatwo nie odpuszczam. Kiedy tylko dotrę tam, wyślę ci pocztówkę z jutra albo dzisiaj, nie wiem sam, bo zaczyna działać wódka. Nie no, wkręcam, ale mam więcej kopa niż żubrówka. W takim stanie w moim planie nie ma miejsca na płakanie. W twoim planie widzę kurwa jedną wielką szarą plamę.
Ale lipa.
Dobrze się wyspałem, znowu palę weed nad ranem. Nie nagrywam nic za karę, u ciebie słychać, że przegrałeś. Przegrałeś znowu walkę, przegrałeś znowu los. Pewnie za pięć złotych widzę, co z ludźmi robi sos. Pewnie w chuj słodkiej rozkoszy dało ci to coś. Teraz tylko powiedz mi, jak prześpisz tą noc. Wielka dziura w mojej bani, to powiecie jeszcze sami. Upychałem więc worami muzy do niej już latami. Latam se ponad chmurami, nie pomycie mnie z ptakami.
Ja, zawsze wysoko.
Wypatrujcie mnie po nocy nad swoimi miastami. Wielka dziura w mojej bani, to powiecie jeszcze sami. Upychałem więc worami muzy do niej już latami. Latam se ponad chmurami, nie pomycie mnie z ptakami.
Tak. Haha, nawet wyżej.
Wypatrujcie mnie po nocy nad swoimi miastami.
Ja. Haha, sprawdź to.
Latam tak wysoko, że NASA ma do mnie kłopot i kiedyś przyjdą lepsze dni, kiedyś uwierzycie mi.
Ja.
Jedyny demon to przecież kwit, ktoś ma problem, nie przecież znikł. Nie miał żadnych szans, to w systemie był glitch.
Ja.
Ktoś przeciął twoją Ariadny nić, to nie ciebie miało zranić. Łatwo zepsuć, jak naprawić, życie samo jest jak dragi.
Jak mam zmienić swoje życie, kiedy widzę twoją krzywdę? Czy wy w ogóle myślicie?
Weź.
Dawno na ten świat nie liczę. Na tych trakach tylko ćwiczę, czekam na większą publikę i twój pysk co ledwo zipie, nie ukryję tego też.
Haha, ja. Co to zrobić? Ja, tak, sprawdź to, ja.
To co zrobię zawsze szczere, a ty myśl co tam chcesz. Każdy kawałek rozpierdala, ale już dobrze o tym wiesz.
Haha.
Na co dzień wychowany, ale na bitach to zwierz. Łatwo mówić o zasadach, kiedy sam nie masz ich też.
Ja. Dobra, takie kawałki to easy.